Dzisiaj na warsztat wlatuje Bissell SpotClean HydroSteam. Jest to zaawansowany odkurzacz piorący z generatorem pary i jak ostatnio powiedziałem na spotkaniu rodzinnym, że będę nagrywał ten sprzęt, to trzy osoby od razu zapytały, czy im pożyczę na kilka dni. Szczerze, to wcześniej nie sądziłem, że są to aż tak rozchwytywane urządzenia, więc zobaczmy, co tu mamy. Film powstał przy współpracy z Bissell, wysłali mi ten produkt do testów, ale nie mają wpływu na moją ocenę. Jak zawsze współpraca u mnie polega na ekspozycji produktu na kanale, a nie na kupieniu mojej opinii. I tutaj też powiem coś, co się producentowi nie spodoba, ale najpierw. To jest model SpotClean HydroSteam Select trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt siedem N, czyli uboższa w akcesoria wersja trzy tysiące siedemset N. Ale poza tym to są te same urządzenia. W zestawie oprócz samego odkurzacza otrzymujemy płyn czyszczący, szeroką końcówkę do czyszczenia tapicerek i wszelkich miękkich materiałów, szczotkę do czyszczenia głównie powierzchni twardych i na koniec przeźroczysta zaślepka, która służy do czyszczenia węża oraz wnętrza odkurzacza. Samo urządzenie ma typową budowę, dwa zbiorniki, jeden na wodę z płynem. Fajnie, że mamy zaznaczone w dwóch miejscach, ile mamy dolewać płynu. To jest przydatne, jeśli mamy zamiar uprać coś mniejszego i nie chcemy zalewać całego zbiornika. Wąż półtora metrowy zawijany dookoła, ale nie jest to tylko odkurzacz piorący, bo jest tu wbudowany generator pary, dzięki któremu ma czyścić jeszcze lepiej, przy tym nie przemaczając czyszczonych materiałów. Na górze mamy pokrętło, którym będziemy wybierać jeden z trzech trybów. Mamy tutaj czyszczenie klasyczne razem z parą, czyszczenie samą parą albo tradycyjne czyszczenie klasyczne. Przy każdym z tych trzech trybów mamy włączone ssanie, aby odciągnąć nadmiar wilgoci z czyszczonej powierzchni. Zacząłem czyścić względnie dobrze wyglądającą kanapę z małymi plamkami i czasami można się zdziwić, jak bardzo brudną wodę można odciągnąć z całkiem czystych mebli, ale sprawdźmy dużo trudniejsze przypadki. Zawsze jak mam różne sprzęty na testach, to zastanawiam się, na jakiej zasadzie działają i na czym w ogóle polega to usuwanie plam odkurzaczem piorącym. Przecież równie dobrze można wziąć miskę, szczotkę i wyszorować. No i właśnie nie do końca i później Wam pokażę na konkretnym przykładzie. Tutaj zasada działania jest dosyć prosta, bo najpierw musimy namoczyć plamy, rozbić cząsteczki brudu chemią, w tym przypadku także możemy je zmiękczyć parą. Dodatkowo zruszyć je mechanicznie, aby oddzieliły się od materiału i na koniec bardzo ważny krok, czyli odessanie brudu razem z wodą, gdzie woda jest tutaj swego rodzaju środkiem transportu dla drobinek plam. A przynajmniej ja to tak rozumiem. Jeśli bym się mylił albo wyglądał to trochę inaczej, możecie mnie poprawić w komentarzu.
I w taki sposób, że ta, odsysamy ten brud razem z wodą, gdzie ta woda tak naprawdę wypycha ten brud, no to nie zrobicie tego tak dokładnie, myjąc to ręcznie bez użycia odkurzacza. Tutaj mam stary materac, na którym kot zostawił nieprzyjemną pamiątkę i nie oszukam Was, jeśli powiem, że ta plama była wcześniej czyszczona ręcznie ze trzy razy. I tak już tu wygląda dużo lepiej niż na samym początku, ale sprawdźmy, jak poradzi sobie z tym odkurzacz. Tutaj wykonuję kilka kroków. Najpierw próbuję samą parą, niestety niewiele to pomaga, więc trzeba użyć większej ilości wody, zostawić to na chwilę, poczekać, aż chemia podziała. Odciągam nadmiar wody, następnie traktuję materac szczotką, żeby jak najbardziej zruszyć ten brud i kilka razy robię przejazdy odkurzaczem. Jeśli chodzi o żółtą pamiątkę po kocie, to nie powiem, zostały jakieś minimalne ślady, ale ogólnie ten wyczyszczony fragment wygląda o niebo lepiej i nawet nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo brudny jest ten materac. A tak wygląda zbiornik z brudną wodą po tym czyszczeniu. Mała porada, jeśli będziecie używać pary, to polecam używać wody zdemineralizowanej. Przy produkcji pary kamień lubi się wytrącać i może pozatykać wszelkie przewody, więc dla przedłużenia żywotności polecam wlewać wodę zdemineralizowaną, no, głównie w przypadku parownicy. Przy klasycznym czyszczeniu nie ma to takiego znaczenia. A co w przypadku, gdy jecie swój ulubiony makaron i powiedzmy, że całość Wam wywali się na wykładzinę albo jakiś gęsty dywan? Czy Bissell z takimi zabrudzeniami sobie poradzi? No, jest tu dosyć gęsto. No i to jest sos pomidorowy, który bardzo plami. Jako że to jest też odkurzacz, to wciągnijmy najpierw zabrudzenia stałe. I to jest jeden z trudniejszych przypadków, bo mamy tutaj bardzo plamiący sos, ale też i grubą, bardzo gęstą wykładzinę, gdzie sos powchodził głęboko między włókna. I tutaj nie będę fejkował, jak to niektórzy mają w zwyczaju, że w-, przy takich zabrudzeniach wystarczy jeden przejazd i magicznie wszystko znika, tylko krok po kroku pokażę Wam, jak to wygląda. Najpierw przez moją pomyłkę traktuję plamę samą parą, bo wybrałem zły tryb i na początku zbieram pierwszą warstwę. Następnie to, o czym mówiłem, czyli potrzebujemy dużo wody, żeby w przypadku tak gęstej i grubej wykładziny podziałała właśnie jako środek transportu dla sosu. I jadę drugą turę odciągania również z natryskiwaniem. Widać, że plama potrzebuje jeszcze więcej pracy, także natryskuję jeszcze więcej wody z płynem. Zmieniamy końcówkę na szczotkę i szoruję tak, żeby dotrzeć jak najgłębiej to jest możliwe. Na sam koniec odsysam nadmiar wody, przejeżdżając jeszcze kilka razy w różnych kierunkach.
Tak naprawdę nie widzę tutaj ani śladu po tym makaronie, a tym bardziej tym czerwonym sosie, którego było naprawdę sporo i był dosyć gęsty. Po tak ekstremalnym sprzątaniu koniecznie użyjcie końcówki HydroRinse do samoczyszczenia odkurzacza, bo makaron może zostać w załamaniach węża i wnętrzu odkurzacza, a tego byśmy nie chcieli, gdyż najbardziej może ucierpieć generator pary. Jeśli pierzemy parą, zawsze warto mieć ze sobą jakąś miskę, bo gdy naciśniemy, to zawsze najpierw wyleci trochę wody, a dopiero później wydobędzie się para. I niestety tego nie przeskoczymy, bo wąż jest długi, para wodna zawsze zdąży się trochę schłodzić w wężu i najpierw poleci woda. Także miskę warto mieć przy sobie. Przejdźmy do tego, co mi się nie podoba w tym urządzeniu. To po pierwsze, jakie dostajemy końcówki w zestawie. Ta szczotka do ciężkich zabrudzeń jest ogólnie w porządku, ale ta już nie za bardzo. W sensie jest ok, ale wolałbym, żeby dawali węższą. Jak sama nazwa tego urządzenia wskazuje, SpotClean, jest to urządzenie do prania miejscowego, czyli nastawienia, nastawiona do przeprania pojedynczych plam, tapicerki w samochodzie, kanapy, czyli zazwyczaj miejsc, które mają różne przetłoczenia i załamania, a nie duże płaskie powierzchnie. I moim zdaniem dużo lepiej sprawdziłaby się węższa końcówka, taka jak jest na przykład w tym e, bliźniaku trzy tysiące siedemset N. Tym bardziej, że im węższa końcówka, tym większa miejscowa siła ssania, bo nie rozkłada się tak na całą powierzchnię. Oczywiście możecie dokupić osobno takie końcówki, ale ja wolałbym mieć ją już od razu w zestawie. I nawet to, jak natryskujemy wodę czy parę, wskazuje na to, że ten sprzęt nie jest dostosowany do tej końcówki, bo woda nie jest natryskiwana na całą szerokość, tylko właśnie w centralnej części. Druga rzecz to cena. Nie jest to produkt tani. Bissell broni się tutaj tym, że mamy wbudowany generator pary, który jest rzadko spotykany wśród konkurencji i jest to całkiem przydatna funkcja, jeśli nie chcecie przemoczyć materiałów i pomaga rozbić to cząsteczki brudu. Wyjściowa cena katalogowa to tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc jeśli planujecie kupić to urządzenie, no to sugeruję Wam polować na promocję. Ten odkurzacz piorący został stworzony do czyszczenia dywanów, wykładzin, tapicerek, kanap. Niekoniecznie do skórzanych bądź pseudoskórzanych butów, ale jestem ciekaw, jak się zachowa ta końcówka do y, czyszczenia trudnych zabrudzeń z użyciem tylko i wyłącznie pary.
Tak wygląda but po dokładnie czterech minutach czyszczenia. Sami ocencie, no na pewno jest lepiej niż było, ale najbardziej w tej szczotce przy tym, e, czyszczeniu wkurzał mnie ten plastikowy element, który wystaje dalej niż szczotki i często tarłem właśnie tym elementem niż samymi szczotkami. Także tutaj musiałem bardziej się skupić na tym, żeby czyścić samym czubkiem. Podsumowując, jest to dobre urządzenie, które spełnia swoje zadanie. Jakościowo jest dobrze zbudowany, także no, za bardzo nie mam się do czego przyczepić i nie sądziłem, że tak dobrze sobie poradzi z makaronem. Ale muszę Wam powiedzieć jedną rzecz. Jeśli planujecie go kupić, to nie róbcie tego samemu, tylko lepiej złożyć się z rodziną i ze znajomymi. Bo po pierwsze, nie jest to taki sprzęt, którego używa się na co dzień, tylko raz na jakiś czas. A po drugie, jak ludzie z waszego otoczenia dowiedzą się, że go macie, to na pewno będą chcieli pożyczyć, tak jak to było w moim przypadku. A że nie jest to relatywnie tani sprzęt, to zgadajcie się z rodziną, ze znajomymi i złóżcie się razem na jeden. I moim zdaniem wybrać lepiej ten drugi model trzy tysiące siedemset N, gdzie nie tylko dostajemy tą szeroką szczotkę, ale również tą węższą, która w mojej ocenie powinna być tą szczotką podstawową, lub liczcie się z tym, że wybierając ten model warto dokupić jeszcze jedną szczotkę. I to już by było tyle ode mnie. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!